Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć. Jesteśmy w garażu, dotarliśmy. I najlepsze jest to, że w tym garażu mam taką furę i nie wiem skąd, nie pamiętam. Oto pikuś. I mamy naszego Baggiego, którego mam zamiar wybrać. W ogóle mamy też jakiś pojazd specjalny, nie wiem, nie wiem w ogóle o co chodzi, zaraz ja to właściwie obczaję. Albo może trochę później. Ogólnie jestem troszeczkę zły, że tak powiem, ale to zaraz wam wszystko wytłumaczę. Ogólnie zacznijmy od tego, że chciałbym sobie ten samochód stuningować. No to jest raczej oczywiste, ale najbliższy tuning jest tu. Więc właściwie nie ma daleko, przejedźmy się. Ja nie wiem, czy to jest ten sam buggy, nie jestem pewien, ale chyba tak, bo ładnie nim rzuca. Pewnie jak go stuningujemy za konkretny pieniądz. No i w ogóle, czy to będzie już na stałe mój samochód tutaj? Czy ja wydałem na niego tyle pieniędzy tylko po to, żeby go za chwilę stracić, co też jest bardzo możliwe. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo jak wiemy, każdy... Kurde, ale bez lagów i bez jakichś takich dziwnych wiksów bym prosił. Jak wiemy, każda postać ma swój specjalny samochód. Trevor ma tego Jeepa, tutaj Franklin ma e, tego białego, tego choćby Mustanga. No i aktualnie e, Michael miał tą taką choćby Audicę, a teraz jeździ czymś ala, nie wiem, Honda czy tam jakieś ciulstwo, które w ogóle nie chce jechać. No ale tam w garażu jeszcze była ta jedna fura. Ogólnie rzecz biorąc, ja specjalnie targałem do mojego domu tutaj od Franklina, bo głupi myślałem, że, że Franklin będzie miał tam właśnie w swoim garażu to auto, ale się okazało, że rzeczywiście jestem po prostu głupi i tak się też nie stało. No więc ym, musiałem jechać specjalnie tutaj. Dobra, wiedźmy i stuningujmy tak jak się to da. Chciałbym zrobić performa, tak jest, dokładnie. Przesuńmy sobie trochę mikrofon, żebyście mnie lepiej słyszeli. Pancerz. Mogę wydać pięć tysięcy na pancerz i on mi to tam ulepszy w piździec. Hamulce, a ja sobie go tak ulepszę, że... Pasy wielopunktowe. Mm, dobrze. Patrzcie, jaki będziemy mieli. O, patrzcie te wydechy, nie? Biorę. Klaksony mnie interesują, światła, reflektory. To mnie też chyba nie interesuje, neony też mnie nie interesują, tablice. Tak. Lakierowanie. Kolor podstawowy. Czy ja mogę już chromowany mieć? Mogę i tysiąc dwieście tylko kos- kosztuje. Tak, kosztuje. O, patrzcie, biały jaki fajny. Ale wybierzemy sobie jakiś inny kolor. Ja bym chciał, poczekajcie, matowy może, czy to jest chyba metaliczny. Wszystkie te same. Perłowy, perłowego nie mogę. Chromowanego nie chcę, klasyczny. Weźmy ten matowy, matowa czerni. Kolor dodatkowy, też sobie weźmy matowy i... Ej, całkiem, całkiem wygląda fajnie. Chyba że...
Z żółtym też wygląda całkiem spoko. Dobra, niech już będzie tak jak wybrałem. Dach. Mogę wybrać sobie dach. Patrzcie jaka faza. Dach z... Twardy dach z paskiem. Też wygląda całkiem spoko. Bierzemy z dachem. Progi. Nie no, chuj mi to, ale weźmy. Spoiler. Oczywiście. Skrzynia biegów. Najlepsza. Turbo. Pewnie. Koła. Rodzaj kół. Eee, sportowe. Weźmy takie. Dodatki do kół. Kuloodporne, opony niestandardowe. Weźmy, bo fajnie wyglądają. Kuloodporne. Tam dym mnie mało interesuje, ale... Patriotyczny dym spod opon. Ciekawe. No i to tyle. I wyjedźmy teraz tą naszą furą. No i powiem wam, prezentuje się fajnie. Do, do online ta, ta, ten samochód nie miałby prawa bytu w ogóle. Z tego powodu, że no, bardzo łatwo by mnie było w środku zabić. Ogólnie rzecz biorąc, teraz też na przykład policja będzie miała easy peasy do zabicia mnie, ale, ale powiem wam, samochód fajny. Trochę się teraz ciężej nim jeździ, bo zapierdala i rzuca nim jak szatanem, ale biorę, nie? Dobra, w takim razie mamy jakąś misję. Tyle jeździłem i się nikt nie odezwał, więc Lester, jadę do ciebie. Fuck, rzeczywiście samochodem rzuca niemiłosiernie. Pech to zadupia teraz, nie? Ulalalalalalalala. Hamulce mam niby zajebiste, a... Tu mamy psiarnię w ogóle. Jakieś se kombi jechało, tu trochę zboczyłem z trasy. Tu jest jakieś losowe wydarzenie, sprawdźmy to. Sprawdźmy to, co tu się dzieje. O chuj. Ja bym zrobił po prostu... Ja bym chciał ten, broń wyciągnąć, ale widzę, że nie ma szans.
Do you wanna die over this fool? I'm done telling fools twice.
Nie wiem, czy zajebałem to coś? Nie chyba, bo tu się coś zielonego pokazało. O, mam pięćset. Dobra, dupcyć to. Tu coś dzwoni, o. Już, już wiemy co.
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must read different magazines.
That bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran.
Nie.
He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill. I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls.
Zabić?
There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price.
Hmm.
<laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
To tak jakby iPhone'a ten free cały? Obserwuj prostytutkę. Zrobi się. Na razie wsiadamy do mojej bryki, którą rzuca jak szatanem. Fuck. Ale rzeczywiście fajnie się tym jeździ, wam powiem. Hamulce. Hamują w każdym razie, nie ma źle. Ale lagi i to nie wiem wam powiem z czego, bo naprawdę teraz jak patrzę na Actionie, F P S-y nie skaczą w ogóle. Tak jakby, nie wiem, nie potrafiła się załadować gra czy coś. O, o widzicie to? Wiksy straszne. Nie wiem o co kaman. A nie będę specjalnie teraz e, kończył odcinka. Trzeba się to będzie jakoś z tym przemęczyć. Chociaż szczerze powiedziawszy, już dzisiaj chyba nagrałem z pięć czy sześć odcinków z G T A. To wszystko nagrywam. Wszystkie, które teraz lecą ostatnio na YouTube'a, to są nagrywane w jeden dzień. Przynajmniej te, które są nagrywane od misji, e, gdzie zaczynaliśmy w tamtym Franklinem kraść te rzeczy. Wszystko jest nagrywane jedno po drugim, więc nie mam dzisiaj co robić to.
Damn, that must be my girl.
Hi there, beautiful. You want to party with me?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Prostytutka wejdzie samo...
No browsing.
Sam cel obserwują to.
It's bye now or bye-bye, honey.
Yeah, yeah, I hear you.
Jedzie chyba cel, co? Bo jedzie tak krzywo jak cel. Patrzcie, jak jedzie, kurwa. No, na bank.
Hey, what up, girl? You wanna get down?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Dobra, to to też nie cel.
Wait, I'm out of here.
Bo to i tak jesteś beznadziejna. Ale jednak chciałem ją przydupić. Aha. No, gdzie jest cel? Frigid. Tu też jest Frigid. Ice Storage. Okej. To już wiemy, co, co to była za fabryka gdzieś tam. Czyżby to ten? Hej, malutka, zabawimy się dzisiaj?
Hey, baby, what can I get for ten bucks?
You can get the bus home and jerk off thinking about me. Get the fuck out of here.
<laughs> Dobre, dobre. Dance, dance, bitches. Patrzcie, kolejny. Może będzie on, bo to takie bogate. Pewnie cześć skarbie albo coś.
Hey, baby.
No, stęskniłaś się.
You miss me?
I was starting to think you weren't coming.
Oh, I always come.
Zawsze dochodzę.
Aw, you such a smooth talker.
Zamorduj cel. Ale czy prostytutkę też mam zajechać?
What's this guy's problem? Ride my ass. No.
You know, I don't even feel bad about it.
Opuść obszar. Spoko. Jakie lagi! Jezus Maria! I spoko. Patrzcie, jadę.
Hey, man, I wiped that software for you.
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
Co dostanę za to? Misja ukończona, kontynuuj. pięć tysięcy. Ne. Bywało lepiej. Ej, tu jest garaż, to zaraz tam podjedziemy i wymienię tą brykę. Wymienię tą brykę. Wymienię tą brykę. Chcę zobaczyć, ja tam mam jakiś samochód specjalny czy coś. Chcę zobaczyć, co to w ogóle kuźwa jest. Jak widzę, jak na razie to sobie trzaskam tą moją brykę. Już trudno. Co to się za lagi dzieje? Normalnie jakby miał mi zaraz komputer umrzeć. Od czego? Naprawdę, F P S-y nie skaczą, nic się nie dzieje. A jednak coś jest nie tak. Może to jest znak. Ej, za dużo G T A dzisiaj. Zmień grę albo wyjdź na dwór. To też tak może być, ale najpierw skoczę do garażu, potem możemy, wiecie, wymyślać. I jeszcze jest nowa... Aha, tu też jest jakiś garaż, patrzcie. Czy to jest ten sam... Aha, tu jest ten garaż. To tak, z tego przecież wyjechaliśmy. Przynajmniej jak brałem samochód, tak, aby wyjechać do garażu. I ogólnie rzecz biorąc, patrzcie, teraz tu obok właśnie stoi ta fura, nie? A ja mogę jeszcze kliknąć, gdzieś tu wtedy mogłem kliknąć. Na pewno chcesz skorzystać. A, no to jest ten samochód. Nie, co to za auto? Jakieś sportowe. Okropne. Ja myślałem, że to będzie samochód na prąd, bo pisało Energy, nie? Chociaż właściwie tam nie słyszę tego silnika zbytnio. Ile mam odcinka? jedenaście minut, więc trzeba by było znowu podjechać do Lestera, bo ogólnie rzecz biorąc, jak widzicie, nic innego się poza tym nie dzieje. Więc jedźmy do Lestera. Lester! Where are you? Za kilometr. Będziemy u Lestera. Pryk, pryk, pryk. O, chyba poczta mi przyszła. Nie wiem, czy słyszycie. O, właśnie, jak reklamy chyba wpadły. Chyba że to listy do mnie. Listy tysiące leży na łące. Ten, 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 ten. Dobra, tu pewnie będzie dzwoniła budka telefoniczna. Patrzcie, jak on zajebiście wysiadł.
So who the fuck don't you like today?
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river. Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day. I was thinking you could take over the route and...
Drop the asshole off where he needs to go. I got it.
Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
Hmm, ja w ogóle na giełdzie nie jadę. Ale dobra.
Jestem ciekaw, czy rzeczywiście, jeśli obstawia się tutaj na giełdzie, chociaż nie wiem, jak to w ogóle zrobić, ale jeśli się da, to czy rzeczywiście da się na tym zarobić, czy tylko się jest stratnym? Czy to jest jakoś zależne od czegoś, czy to jest losowe, czy każdy ma inaczej? Czy na przykład da się poradnik zarabiania na giełdzie wyczaić w internetach, ale chyba nie bardzo. Bo pewnie, pewnie już by to wszyscy robili, ale szczerze powiedziawszy sam bym sobie z tego skorzystał i naczepał sobie kasy. Jeśli na przykład opłacałoby się gdzieś, wiecie, obstawić na coś, powiedzmy cały szmal i zarobić trzy razy tyle i na chwilę na przykład za, za jakiś moment gdzieś indziej i tak dalej, no to ja bardzo chętnie. Czemu by nie? Tu jest autobus, któryś mamy podpierdolić, nie? Tu jakiś menel stoi w ogóle, siema. Los Santos Transit. Downtown. Zatrzymaj się na każdym przystanku, aż namierzysz cel. O, mamo. No, wypadł, bo potem się okazuje, że autobusiarze mają przejebaną robotę, bo się spóźniają na przystankach i wiecie, jak to bywa. Dobra, nie, zatrzymię się tutaj. No, na pewno na pierwszym.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
I hope the traffic isn't too bad. Yesterday it took me three hours to go half a mile.
Aha, okej. Ja załatwię, że korków nie będzie, o to się nie martwcie. Życzymy wam miłej jazdy z nowym kierowcą. A teraz uwaga. Jeee. Powiem wam, jakby tak u mnie jeździł ktoś busem, no to siema. Miałby lajt, lajcikowo. I znowu się te dziwne wiksy dzieją.
Damn, would it kill you people to crack a smile?
Mogę się rozejrzeć po autobusie, ale nie wiem po co. A w ogóle bilety kupione?
Farted. Come on, that's disgusting.
Po to kto się zesrał?
Hey, look out! We got no seatbelts back here!
Dobra już, dobra. On w ogóle...
Hey, get in, we're running late.
On w ogóle dziwnie wsiadł do tego autobusu. To był chyba kaskader. Chyba ja, Łoros. Tyryn, tyn, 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 tyryn. Dobrze, że tu za każde na przykład przejechanie czy na czerwonym świetle nie dostaje się mandatu, nie? Gdzieś w jakiejś grze tak było, że tam... Mm, gdzie to było? W czym to było, że za przejazd na czerwonym jakieś tam pierdoły.
Jesus, have you been drinking?
Nie, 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 po prostu jestem kurwa najebany. Transit Los Santos siema.
Wow, you're late, late, late.
Mhm.
That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it?
Fare hike. Forget about it. Spendthrifts!
No to już wiemy, co będziemy robić, nie?
Just Business shit, you know how it is.
Wysiądź z autobusu. Wysiadłem. Ogarnij furę. Ogarniam. Spierdalaj. Spierdalam. Kurwa. Akurat na psiarnię jadę, ale to już chuj. Myślałem, że się nie kapną, bo tak przejechali obok. Patrzcie, jaki gnój. Znaczy nie z tego gościa, no sorry akurat. Nie chciałem gnoja zabić. Ale tego co tam... Ale mam ślad na masce. Nie wiem, gdzie to jadę teraz. Wygląda na bezpieczny obszar. Kto mnie tu znajdzie niby? Kto mnie tu kurde znajdzie, co? Jak się śmignął tym motorem, no. Oni tu chyba jadą. No, jeden tu jedzie. To, to już wiem na pewno. O, spokojnie wyszło.
Green light?
Good to go.
Misja ukończona, okej. Chętnie bym sobie zmienił wóz. Dajcie mi jakiś ciekawy. Co wy tutaj macie ciekawego mi powiedzcie. Ym, tam też jest motocykl, chyba, albo... To już wezmę ten, bo już taki bardziej kolorowy. Czy ja mam jakąś kolejną misję dla Lestera? Nie, ja już nie mam w ogóle misji. Brzmi logicznie. Mam tym Michaelem chyba. To może tak też zróbmy, może po prostu przesiądźmy się na Michaela. Ciekawe, co Pausztajn robi. Tyle odcinków Franklinem. Kurwa, ten jak się już gdzieś wybierze. Pewnie siedzi... A, no.
See why they call it paradise.
No, czemu nazywają to rajem? Gro, przestań dziwnie się zacinać. Mam jeszcze, mamy jeszcze jedną misję do zrobienia, to to zróbmy po prostu. Jezu, co on słucha? Wiecie co, te zacinki strasznie wkurzają, dlatego ja tutaj jednak zakończę odcinek. Mam nadzieję, że pomimo tego wam się podobał, jest trochę króciutki, ale to już trudno, musicie mi wybaczyć. O, tam są te fajne fury. Widzimy się w następnym. Cześć!